Cześć Blundersi. Co chciałem się dzisiaj pochwalić jedną grą, bo pierwszy raz w życiu zagrałem z mistrzem utytułowanym, z NM-em dokładnie. Basiak 97 z Ukrainy. Ranking tutaj ma 1962 na tych szachach szybkich, ale w bulletach i rapidach ma tam ponad 2300, także spokojnie, to prawdziwy mistrz jest. A dlaczego chciałem się pochwalić tą grą? No bo wygrałem ją, wygrałem. Może nie do końca była to jakaś taka wygrana fair, ale zobaczcie sami, bo dlaczego jestem zadowolony z tej gry? No bo zagrałem naprawdę silnym zawodnikiem i zagrałem całkiem przyzwoitą grę. No, coś tam podstawiłem. Podstawiłem Hetmana dokładnie, ale jak no, na Blendersa, typowego Blundersa przystało, to no, musiałem pokazać, skąd jestem, prawda? No, to nie mogło być tak, że od razu pokazuję, no, że nie mogę. No, Blunders to Blunders. No. Musiałem pokazać, skąd jestem i kropka. I zobaczcie, jego dokładność 75%, moja dokładność 73,7% i to mnie zawsze zadowala. Jak mam powyżej 70% dokładności w jakiejkolwiek grze, nawet jak przegrywam, to jestem z takiej gry zadowolony, bo to znaczy, że nie wtopiłem kompletnie, tylko to była całkiem przyzwoita gra. I zawsze jestem z tego wyniku zadowolony, a tu jestem tym bardziej zadowolony, no bo jakby nie patrzeć, to naprawdę super silny zawodnik. I dobra, i zobaczmy, popatrzcie, jak to tutaj szło. D4. D4 i ja byłem pewny, że będzie grał Londona. Na Londona ja mam swój tutaj zawsze taki system, prawda, że tak sobie tu wychodzę, tak, tu. I byłem pewien, że to będzie London, albo ewentualnie jak nie London, to zawsze po takim rozpoczęciu grają coś takiego jak Gambit Królowej, tak, to jest, zdaje się tutaj coś takiego. Zagrałem standardowy mój ruch na Londona i od razu mnie tutaj zakosił niespodzianka, atak na tego skoczka, co się w ogóle, nie wiem, no rzadko się z tym spotykam. Czeską okazuje się, że kilka gier takich zagrałem w tym wariancie. I to się nazywa Trumpowski atak. Tak, jakbyście nie wiedzieli. Ja też nie wiedziałem, ale to jestem mądry, bo sobie teraz czytam tutaj. Nie? Tak, ja jestem prawdziwy blunders, ja nie znam takich super jeszcze otwarcie, żeby takie rzeczy wiedzieć z czapki, od czapki.
No ale ja zagrałem sobie tutaj, pomimo że wiedziałem, że on mi to tutaj może skosić tego skoczka i będę miał problem, prawda? To postanowiłem, że zagram tak jak na typowego Londona, bo lepszego pomysłu nie miałem. No i rzeczywiście zabił mi tego skoczka. I tutaj miałem dylemat, czy odbić tym pionkiem, czy odbić tym pionkiem. Wiadomo, że zawsze taka zasada jest, że bijemy do centrum. I tak też tutaj jedyny jest wyjątek, jak możemy sobie odsłonić linię na królową, to warto jest odbić w tą stronę, ale no tutaj nie widziałem powodu, dlaczego miałbym tak robić, poza tym, że mój król byłby odsłonięty na linii E. No więc lećmy dalej. Zbiłem wedle zasad i okazało się na szczęście, że to jest książkowy ruch, czyli w porządku. I dalej oponent idzie tutaj na właśnie po londyńsku, jakoś typowo po londyńsku i ja na szczęście to tak wyczaiłem, że też sobie szedłem dalej typowo po londyńsku, tak? Moja odpowiedź na typowego Londona. Ten skoczek to jest typowo London, tak, tutaj jest typowo London. Takie ruchy to byłyby typowy London. Aha, no tutaj coś nie spodobał się ten ruch jako niedokładność. Komputer mówi, że to byłoby najlepsze, no ale dobra, no nigdy tego nie biję. Nawet jak Londona gram, to tego nie biję, chociaż wtedy też chyba silnik mówi, że to jest najlepszy ruch. Nie robię tego. No i tak jak wcześniej mówiłem, to jest mój standardowy atak w Londonie, żeby na tą wieżę się tutaj sadzić. Ale oczywiście no, przeciwnik tej rangi to wiedział, o co chodzi i od razu to skorygował mnie, sprowadził mnie na ziemię. Tutaj to komputer mówi, że jest dobry ruch, chociaż mogłem lepiej tego skoczka rozwinąć. I zobaczcie, no jakoś tutaj ten silniczek pokazuje, że wcale gorszy nie jestem. Przynajmniej w tym otwarciu, prawda? Tu zbiłem, on to wybił. Cały czas silniczek pokazuje, że jestem cały czas całkiem niezły. Nawet coraz lepszy. Tutaj niepotrzebnie zbiłem tego skoczka, tego gońca. Bo mogłem utrzymać tutaj jakiś, jak komputer mówi, że najlepszy ruch to był to. Ale dobra, no nieważne, no zbiłem to zbiłem. Tutaj mój zamysł, no skoro roszadę w tą stronę, no to chcę atakować na skrzydle hetmańskim. Tu się komputerowi nie spodobał ten ruch jako blunder, no bo podstawiam pionka, prawda? No ja tego nie zauważyłem w ferworze walki. Faktycznie jakbym tutaj się skoczkiem ruszył, no to mój hetman broni tego pionka. Nie zauważyłem tego niestety. Przeciwnik brutalnie to wykorzystał, bijąc mi.
tego piona, ale to nie koniec świata, no. Troszkę moja przewaga zmalała, nawet mocno, bym powiedział, tak? No ale trudno. Tutaj komputerowi też się to nie spodobało. Dobra. Ale słuchajcie, gdzieś tutaj, tak, tutaj coraz lepiej. Znowu moja przewaga, komputer wskazuje, bo postanowiłem tutaj przeganiać tego skoczka i atakować króla, który zroszował na tą stronę, a tu moja wieża ładnie strzela z możliwością podpięcia drugiej wieży. Tutaj mamy hetmana jeszcze w dodatku i gońca na tej linii. No idealna sytuacja, ale coś tam zaraz skasztaniłem, chociaż on skasztanił pierwszy. Zobaczcie, przewaga moja 6,88. Wykorzystałem tu brutalnie, bijąc mu piona. Tutaj jest, komputer uznał to za błąd. Komputer chciał, żebym tu przypiął tego skoczka, żeby nie mógł się ruszyć ani skoczkiem, ani tym hetmanem w zasadzie. No ja tego nie zauważyłem, no i tutaj, ale mój zamysł był taki, że jak on by to odbił, to ja to odbijam to z szachem z odsłony. I dalej mogę tutaj atakować w jakiś sposób, sobie podpiąć tą drugą wieżę i tak dalej, i tak dalej. No miałem tu jakiś plan, zamysł, komputerowi się to nie spodobało. I zdaje się tak, tu jeszcze nie, ale za moment tutaj. To jest mój największy błąd partii. I w zasadzie po tym błędzie, dlaczego to jest błąd, kto widzi? No, po tym błędzie w zasadzie zastanawiałem się, czy nie poddać partii, ale że no, pierwszy raz i bardzo rzadko, nie wiem, kiedy następnym razem mi się uda z utytułowanym zawodnikiem zagrać, no więc postanowiłem, że się nie poddam, no będę grał do końca. Więc oddałem tego hetmana, no nie miałem co innego zrobić, musiałem go oddać. Ale cały czas tu sobie jeszcze radziłem, no niestety no silnik tu już pokazuje no brutalną przewagę 7 i 4 oczka dla białego. Tutaj jeszcze miałem nadzieję na jakiś remis, ale to raczej słabo z taką przewagą. Tutaj w dalszym ciągu... O, no i tu się partia zakończyła moją wygraną. Pokazuje, że przeciwnik się poddał. No nie do końca tak było, prawdopodobnie internet mu się skończył. Bo No bo miał tu tak miażdżącą przewagę, prawda, 13 oczek, że raczej ja nie miałem szans tej partii wygrać, ale na moje szczęście, czy jego nieszczęście, internet mu się skończył. Partia u mnie się pokazała jako porzucona, no i jest moja wygrana. I dlaczego wam pokazuję? No dlatego, że raz, że jestem bardzo dumny z tej partii, a dwa, że nie należy się nigdy poddawać, bo tak się partia może zakończyć, nawet jak gracie z dużo silniejszym przeciwnikiem i mając dużo gorszą pozycję, możecie wygrać zawsze. A trzy, dlaczego wam pokazuję? No, że blundersi też potrafią, no też możemy grać z... Nigdy bym nie pomyślał, że jakąś partię będę mógł wygrać z utytułowanym zawodnikiem. No, to jest dla mnie fajna rzecz i no i to jest znak, że wy też możecie po prostu, nawet jak macie tak niski ranking jak ja, czy w okolicach. No, to jest fajne, że szachy są dla każdego. No i koniec. No. Dlatego, aha, jutro, w zasadzie to dzisiaj, tak, bo ten film się pojawi pewnie rano. Dzisiaj o 19:00 Kropka ustawiła turniej szwajcarski u nas na klubie, więc zapraszamy. Prawdopodobnie będzie live, Kropka będzie live od 18:30. Jeżeli się nie uda tego live'a zrobić, to będzie film na pewno z tego turnieju, ale no chcemy, żeby Kropka się na live'ie pojawiła, także zapraszam Was serdecznie, trzymajcie się. Cześć.